Wydawnictwo BOSZ poleca. Narciarskie pasje, olimpijskie opowieści. To niezwykle interesująca książka autorstwa Szymona Krasickiego, uznanego polskiego trenera biegów narciarskich, profesora Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie i nauczyciela akademickiego. Niniejsza publikacja poświęcona jest nie tylko doświadczeniom sportowym samego autora, lecz także innych znanych polskich sportowców, choćby Wojciecha Fortuny, Jagny Marczułajtis, Kamila Stocha czy Justyny Kowalczyk-Tekieli. Krasicki w sposób przystępny, lecz nadzwyczaj skrupulatny opisuje przebieg zimowych uniwersjad m.in. w Chamonix i w Zakopanem, a także zimowych igrzysk olimpijskich m.in. w Grenoble, Sapporo, Vancouver czy w Soczi. To wspaniała pozycja dla wszystkich czytelników interesujących się sportami zimowymi, zwłaszcza zaś narciarstwem, oraz tych, którzy śledzą poczynania polskich sportowców. Książka do nabycia w księgarniach i na www.bosz.com.pl. Zapraszamy!